Dobra, jeszcze zobaczmy, co Natan tutaj zrobił.
Da! <laughs> Pięknie chłopaki zbijają wagę. Dobrze, przypilnujemy. Waga będzie zrobiona. Wojtek czterysta gramów. Amadeusz niecały kilo.
czterdzieści minut do ważenia numer dwa. Zostało mi zero przecinek dwa kilo. Polak to kurwa największa i będzie karany pod każdym względem za tą wagę. Obsraniec wybrał kurwa M M A, więc już nie trenuje parteru i mam kontuzję nogi. Dobrze o tym wie. Każdy mu to powiedział. Federacja nie zgodził się. Waga tak samo. Kiedy ustaliliśmy, że waga jest wyższa i zacząłem normalnie jeść bez zbijania wagi, zmienił limit. Także kurwo będziesz karany. Okej, waga została zrobiona w zajebisty sposób. Dziękuję za pomoc, ponieważ nie jestem zmęczony. Troszkę głodny, ale najadłem się, więc jest fajnie. I muszę przyznać, że okłamałem federację lekko. Adrian, czy ty myślisz, że jestem tak głupi, że to, że federacja do mnie zadzwoni i o coś zapyta, czy ja planuję zrobić to i to, to ja im odpowiem tak, tak, planuję zrobić to, abyś ty był przygotowany i aby, nie wiem, i abyś po prostu lub miał informację, co przygotuję. Ja jestem mitomanem.
Mnie ciekawi jedna rzecz. Natan to jest osoba, która by far najniżej nosi okulary ze wszystkich ludzi, które znam, nie? On dosłownie na czubku nosa, to zamiast, wiesz, tutaj, to on tutaj to. No. Czy federacja narzuca robienie wagi Nitro? No, w kontrakcie podpisujesz, w jakiej kategorii wa- walczysz. Chociaż są czasami sytuacje, że waga jest open i wiesz, i wyjebana, ale rzadko. Zazwyczaj ludzie mają tą samą kategorię wagową. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków. No. Czasami jest tak, że nie wiem, jeden ma mieć kurwa osiem pięć, a drugi za to nie będzie miał więcej niż, nie wiem, siedem siedem, ale to bardzo rzadko. Więc no, niektórzy w ogóle mają wyjebane na wagę. Ja na przykład miałem, to jest chyba waga lekka, siedemdziesiąt przecinek trzy i pół kilograma tolerancji. I tolerancję masz zawsze pół kilogramową, chyba że to jest catchweight, jeśli się bijesz zgodnie z ten. Bo jest tam chyba sześćdziesiąt sześć i siedem, nie, sześćdziesiąt sześć i jeden, siedemdziesiąt przecinek trzy, siedemdziesiąt siedem i jeden, osiemdziesiąt cztery jest chyba następna, potem jest chyba dziewięć trzysta. No i potem to już jesteś ciężki, nie? No. No.
Jestem mitomanem, potrafię dobrze kłamać. Ale nie kłamię. Lecz w tym przypadku skłamałem, Adrianku. Do widzenia na face to face.
Zadam może pytanie bardziej rzeczowe. Ej, a widzieli, widzieliście, jak dostał Polak kopa ode mnie w ryj? Z buta?
Tak, tak,
<laughs> Ale kurwa! Ale widzieliście, a Amadeusz też mu zajebał buta w ryj. Ja zrobiłem to samo, kurwa. Bra, braci, braci się nie traci. Mogę pana nagrać? Czy pan nie chce?
Wolałbym nie.
No proszę, kawałek. Braci się nie traci. Dziękuję. <laughs> Jebać Polańskiego, nazwisko zobowiązuje. Słuchajcie, jest jakby dostał buta w ryj, to kamery nie uchwyciły fejmu, nie śmiej się, Mati. Płacę blika dużego, jak zobaczę materiał oczywiście. Obiecuję, że jak wyślicie ten materiał, to płacę wam blika, a nie, że mówicie, że macie. Wysyłajcie materiał, jak dostajecie.
W sumie nic ciekawego tu nie ma.
Czas Wojtka Goli. Czas na chwilę przerwy.
Jak kurwa dziesięć milionów volt? No nie wiem. Na Polaka wejdź? Polak Instagram.
To... Cześć, cześć. Ej, mordeczki, słuchajcie, yy, nie wiem, co się dzieje, dostałem soccer kicka, nie wiem, czy w ogóle walka się odbędzie. Yy, jutro o dwunastej jeden yy, dam odpowiedź, yy, czy w ogóle walka się odbędzie, bo nie wiem, nie wiem, muszę, nie wiem, czy nie mam złamanej głowy. A zobaczcie w ogóle, jaka banda Judasza. Ten lamus ogłasza fake kontuzję, <laughs> a Roślik od razu chce się wpierdolić na jego miejsce, żeby tylko w pizdę nie dostać od Koro. <laughs> Co do face to face'a, nie ma co się rozmieniać na drobne. Jebłem to jebłem, na chuj drążyć temat, ale mogę wam zagwarantować, że walka na sto procent się odbędzie.
Mhm.
Ale kur...
A to warto oglądać?